No nic, robimy Mythica. W takim razie Violent Hold. Boże, jakie to jest so much Northrend. Rady Heck. Ready check.
On jest w środku, naprawdę?
No jest w środku, no.
Stary, no idzie.
Dobra. To ja zagaduję. Żydeku. No właśnie, tylko ja potrzebuję tajniki wasze. Dobra. Ja jestem na poczekalni Rinu. To ty, Rinu, tak? Dobrze tutaj jesteś? Lepiej jakbyście ustawiali takie same niki, jakie macie. To ja, dobra. Okej, to jeszcze tylko Drunk Bzyk. Dobra, Żydku, to jak coś, to zaczynaj. Zydeku. Żydku. Dobra, let's go. Drugiego nie widzę. Bzyka nie widzę. Dobra, let's go, lecimy, kurde, Mythic. Mythic. Eloszka, siemanko, yo, yo. O Boże, Yoshimo, to ja nie wiem, co ci się, kurde, stało w takim razie. Jak coś, to do supportu pisz, ewentualnie spróbuj może przełożyć u Stable Mastera tego peta jakoś, czy coś z nim pokombinuj. Zobaczymy, może ten dungeon. To jest ten dungeon. Tak samo jak w Wojtku, stary.
Nie wiem, się tylko...
Tak samo jak w Wojtku, powiem ci, takie Resident Sleeper so much. <laughs>
No troszeczkę tak, znaczy ja się pocieszam tylko faktem, że fajne rzeczy z tego są. W sensie te trinkety.
No akurat powiem ci, że to jest chyba najlepsza ta instancja.
I poza tym nie jest skomplikowana, wiesz, nie idzie się zgubić tutaj.
No, tylko specjalny chyba by się tutaj zgubił. Muszę włączyć tego DPS meter, bo nie mam. Proszę interruptować. Dobra, ja już mogłem. Też czuję, że to może być ciekawy run.
So much fun, yeah.
So much fun! Fun! No, come on. O Boże, ten rogue to tak powiem ci, taka dziwka na energię, <laughs> stary.
Powiedział koleś do kolesia, który też używa energii.
Stary, ale u ciebie pewnie energia nie jest aż takim tym.
No i no jest.
Stary, energia to jest taka suka.
Ale ja czytałem jakiś temat na forum, że po prostu niektórzy na przykład właśnie nie lubią rogów i ferali, dlatego że używają energii i combo pointów i oni po prostu tego nie czują.
No, ja się nawet nie dziwię czasami, jak masz takie przestoje po prostu niesamowite.
No, czasami.
I to jest takie wkurzające.
Musisz pomyśleć wtedy.
Ale wiesz, ale jak pieprzniesz już raz, no to później nie ma co zbierać, kurde. Ja na przykład walę takie bułki po 400 tysięcy, nie? Jakbym wziął inny talent, to bym walił po 500 tysięcy co najmniej.
O kurde, ja tutaj przyjąłem na klatę Lazora.
A ja biję mocno.
Trash tutaj bije mocniej niż ten, niż tak naprawdę, wiesz, niż reszta. Co tu się wyprawia? Tu się mythiki wyprawiają, słuchajcie. O, proszę bardzo, jest u góry. Mówię, to jest to, że trash jest trudniejszy od tych, od bossów. To jest właśnie... To jest właśnie to w tym wszystkim. Kryształ. Jaki kryształ? Kryształa mam użyć? Dobra, użyj kryształa, stary. To czekaj, to ja użyć go czy nie? Używam, jolo.
Wow.
Dobra, niech się wyleczy.
Masz.
Bo ile mam tych kryształów raz? 4 są, nie? Jestem na TS-ie, dobra, czekaj, ja ci zaraz tutaj wrócę. Bzyk. Cześć, panie Bzyku.
No, siemka.
Tap.
Cześć. Teraz muszę potwierdzić, że dziewczyna jest u ciebie. Nie myśl, że zapomniałem. Ona śpi.
Beware. Beware.
O stary, jak on popierdala. Move away.
O stary, widziałeś, co on to zrobił?
Co on tu robi? Jakiś magiczny, kurde, Patryk. Uwaga, slash leci.
Ten, co karny, fuck.
Kurde, moje buffy. Dobra, czekaj, odsuńcie się.
Beware.
Od tego. Boże. No, skikowałem. Kurde. Mi się ten na Critical Strike nigdy nie wypada ten buff, stary, to jest... Wydaje mi się, że masz 10% szans na to, że ci wypadnie, kurde.
No ja czekam na twoje dobre role.
Stary, jak moje dobre role pójdą, to ja, stary, a to ja, kurde, w Kambodży, kurde, przenoszę się, stary, i zaczynam życie, kurde. Tego. Jakiegoś tam, kurde, grajka stołowego. No nie wytrzymaj. Nie wiem, po co jest akurat ten buff. On 50%
Stary, to jest CC, on dał mi Illusory.
No, stary, prawie PvP.
Czułem się tak trochę.
Który powinienem CC-kować, wyciągnąć ich po prostu gdzieś tutaj na boki i tyle.
Nie, to jest taki face roll trochę.
No, dobrego buffa teraz na DPS-owanie.
W tym momencie to jest stary World of Stary Stones and CC, znaczy and Interrupts.
To jest.
Wow, czemu ten monk masz tyle obrażeń? Co on ma? Oprócz tego, że jest kurwa monkiem.
Stary, to jest monk po prostu. Z królikwym.
O, stary, on ma legendarkę.
Tak?
A, Reduce. A nie, w sumie to znaczy.
A jebany. Reduces the cost of Fist of Fury by 2 chi. Jebany.
Ale to ma i tak cooldown, czy ten Fist of Fury.
No ale to kurwa, to jest... O, to jest Princess Felanea, what the fuck? No nie wytrzymię, stary, ja czekam tylko na... Nie wiem, jaka jest tutaj taktyka, ale uznajmy, że jestem dobry.
Napierdalają pojęcie.
Zaczynam DPS.
No i chyba w tej chwili nie możemy stać. Ale to tylko jakiś tam, wiesz, taki pseudo mały damage.
Nie mam pojęcia, co tu się robi, ale... I have no fucking idea, autentycznie.
To jest kobieta, zostawia czarne plamy na ziemi, no wszystko wydaje się takie, no, sensowne.
Nie wiem, czy ja mam ją pobić tam typiary tutaj? Ty, bo ja ją zabiję. Nie bijcie, nie bij. Okej, zabiliśmy sobie tego właśnie, tego healera.
Tak. Przepraszam go. O. Leczę nam tanka.
Dobra, mam Blood DK, stary, on będzie żył.
It's alive.
Stary, nie mam kompletnie pojęcia, nie mam, jaka to jest taktyka.
Biją mocniej.
No też tak mi się wydaje. Tu to jakieś tu krwi w ogóle ona zostawia, co to ma być? Ona ma okres. <laughs> Zostawia stary plamy jak ślimak. Oj, stary, czekaj. Dobra, zniszczyłem to jakąś.
Kurde. Stare to z niej wyszło. Fuj, fuj.
Uhu.
Ale to z niej wyszło.
Gdzie są moje role dobre? Kurde, masz, no nie wytrzymię. Dobra, chyba się udało. Ja pierdzielę. Princeska, proszę cię, umieraj. To jest jakiś ten, jakaś krew. Jakaś krew tu leci. Dobra, zabiję tą krew. A, bo tu jakiś sanity jest. O kurde, stary, dobra, zabijcie ją, zabijcie ją, zabijcie ją. Jest. O, co to miało być?
Dostałem kurwa całe niej.
<laughs> Co to miało być? O mój O, komuś tu poleciało. O ja pierdolę, jaki bug. Slayprox płakał, jak patrzył.
Jeszcze z Prismatic Socketem. A koleś item level ma taki ziemniaczany. No, ma upgrade'a, stary, nie oddać tego, stary. Nie ma Slave Rocks.
No i chuj.
DPS tragedia, dokładnie, z DPS tragedia. Ja to robię 300K i jestem zajebisty.
Nie, no to się cieszymy, no ale... A to nie chodzi o to, żeby po prostu zrobić dungeon? What the...
Blood Relic w sumie. To całkiem spoko był, kurde, tutaj akurat. Ghost Shell, no to akurat, nie, takie kurde, to akurat nie był aż taki dobry artefakt. Ale zawsze coś, zawsze jakiś item level. Chciałbym zmienić sobie pod tą instancję cały ten build. Zastanawiam się, czy by tego nie zrobić po prostu.
No, generalnie ja też powinienem grać z buildem PvE, a nie PvP, ale no co. Ja źle ziom.
No, zaraz, zaraz może zmienię te tutaj.
A masz jakąś książkę jeszcze?
Mam, ale ci nie dam.
A jak kupię?
<laughs> 1000 golda.
Chyba cię pojeba!
<laughs> Stary, to jest, możesz kupić, ale 1000 golda. O kurwa mać.
A jak powiem ci, że bardzo jej potrzebuję?
No to 1500. <laughs> No co jest?
Chyba mistrz tego.
Stary, niczym Janusz, kurde, ja pamiętam.
Biznesu.
No nie wytrzymię, że po prostu nas jebie jakiś mobek.
Aha, czyli my dostajemy w pierdol.
Weź zabij tego bomba.
Tak.
O mój Boże. Ja nie mogę Release Spirit warnąć. Ja bym użył... Dobra, dobra, nieważne. Dobra, Release Spirit mogę, dobra jest. Czekaj, bo to jest jakiś koleś, jest jakiś grubas sobie, kurde, stoi. Kastuje, a my tutaj.
To jest kastujący grubas. A zabijaj! To powiedz mi...
Dobra, jest jakiś Portal Guardian.
Mogę ci dać ciasto.
No nie, no ciasto mnie tutaj nie przekonuje. Dobra, wziąłem go, zinterruptowałem. Moja babcia ma lepszy item level niż ty. Ja się cieszę. Piksiu, dziękuję Piksiu. Witam kolejnych subskrybentów, cześć. Dziękuję za subika.
A ja dostałem stuna, moglibyście zniszczyć tę klatkę? O dzięki.
Siedzi w tej klatce? Jak siedzi grzecznie.
Tak, siedzę w tej
Slayprox, powiedz, że cię jeszcze nie dokarmiać nie można.
Dix out for Harambe, okej.
Big out for Harambe. Harambe was a hero.
Dobra, Nexos Tank. Ten healer jest pewnie słaby. Nasz DPS pewnie też, znając życie.
No. Dead.
Dobra.
A teraz ten monk siedzi w klatce.
To weź go wypuść.
<laughs> Stary, staram się, on zaraz umiera.
Dobra, to ostatni został. Okej, dobra, wiesz co, ja użyję tego.
Gdzieś krzyśtała użyć.
No, kryształ najlepiej użyć na tą paczkę tych mobów tutaj. Skasowani. Zaliczyło nam to jako killa? Uuu.
Na luzie.
Znowu wychodzą? Znowu kryształ użyć?
Kojarzą mi się to po prostu z Krzysiem i że Krzyś by tego nie zrobił.
Dobra, na te grupki najlepiej w sumie używać. Dobra, używam. Nie ma co się z nimi lać. Te pojedyncze moby są spoko, ale te tutaj to... Mi się nie chce z nimi walczyć. Ja muszę zmienić te talenty, czekaj.
Ja, ziomek.
Chwila, moment, chwila, moment, zmieniam talenty, czekaj, czekaj, czekaj. Deep Stagger. Spierdalaj, stary, nic nie dam.
Nie, czekaj, pa, nie, chodź, patrz, zobaczysz coś.
Nic nie dam, chodź DPS-ujemy, no kurde, zobacz ile tu...
Chodź! No kurwa, specjalnie to robisz, żebyś mieć większy.
Nie, stary, co niby miałbym mieć większe, powiedz mi.
Nie miałem penisa.
No.
A pomyśl, jak dzięki temu możemy osiągnąć lepsze dobro.
Stary, dopóki jestem lepszy od ciebie, to nic nie musimy osiągać.
Tak myślałem.
Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. No.
Nie. Ziomek, to jest gra, to nie ma przyjaciół.
No właśnie. It's a game! Stary, 550 tysięcy. Teraz hity wlatują. No.
Crypt Lords do not take defeat well. Being locked in this prison will have made this one angry.
Dobra.
Very, very angry.
Dobra, o, Crypt Lord.
O wow, on ma coś dobrego?
Nie mam pojęcia. A, słabe rzeczy. Nic, co mi nie jest potrzebne tak naprawdę. Nic.
Patrz, to jest Anu Preset.
Anub reset? Uff.
I live freely, and you will not imprison me again. Your strength means nothing. Bleed and die, vermin.
Consume their flesh.
Kurde, zużyłem sobie tego niepotrzebnie. No, come on. Te bitle trzeba tu pozabijać.
Keep ten.
Dobra, jest.
Digs out for Harambe.
Na tego bossa w sumie można było trzymać, tylko... Proszę, jakieś dobre buffy. No dobra, przeżyję. No. Teraz to dobrze leci, kurde.
Crush your bones to powder. Bleed and die.
Tak, to jest strasznie zły na świat.
No, jakiś taki kurde.
Tak, ale tutaj ewidentnie widać, że resocjalizacja nie zadziałała.
No i to tak bardzo.
Skoro co
Bracerki mi poleciały. 840 item level ze speedem.
Z czym dostałeś te plasterki?
Stary Versatility Mastery, no powiem ci staty no takie całkiem okej, ale Prismatic Socketa stracę. A jakie ty masz bracerki?
Nie mam lepsze.
Masz dobre?
Lepsze. Wręcz bym powiedział.
Teoretycznie mógłbym mu to oddać, kurde. Bo tak powiem ci, że... Co ja mu to oddam po prostu, bo mi to tak jest potrzebne, kurwa, jak kij do dupy. Uff, zostawię po prostu, bo ta setuwa zaraz będę miał, kurde. Jak Rogue radzi sobie w PvE? Całkiem, całkiem solidnie bym powiedział nawet, szczerze mówiąc. No i dobry roll wlazł, kurde, w końcu. Tylko kurde, jak już mi poleci Jolly Roger, to już w ogóle kompletnie, kurde, mogę zapomnieć o tym, że drugi raz walnę. Okej, w klatce jest ten, w klatce jest...
Harambe. Boże.
Stary, wypuść klatkę Harambe, stary, chodź tu mi pomóż. No i zajebiście, stary.
Padnam?
No kurwa mać, no mówię, stary, Harambe w klatce, a ty mi, kurde, widzisz, strzelałeś do niego.
Stary, ja byłem tylko jak ci rodzice, którzy krzyczeli Mommy loves you!
<laughs> Mommy's here!
Mommy's here, mommy loves you!
<laughs> Mommy loves you! <laughs> O Boże.
To ja byłem właśnie tym kolekcjonistą.
No właśnie. Jak się tych socketów używa? Klikasz prawym na swoją broń i tu masz, wsadzasz je w te górne sloty, o to pewnie chodzi. No chyba, że chodzi ci o te prismatic sockety, to ci nie powiem w sumie. To ci wtedy nie powiem za bardzo. Dobra, muszę sobie nalać troszkę pićka.
W sumie nalałem sobie prosto do buzi. Czy warto zagrać paladynem? Szczerze mówiąc, to ja się nie znam za bardzo, aż do tego stopnia, żeby ci takie rzeczy powiedzieć. God damn, uwaga!
Beware. Beware.
Beware. To dziwne, wydaje mi się, że mój kurde Between the Eyes teraz zadaje więcej obrażeń z tego niż... Muszę sprawdzić, bo tam 580 tysięcy wlazło skryta. A tu 550 tysięcy włazi. Ja chyba mam... Aha, bo ja chyba pod Between the Eyes mam tutaj zrobiony damage.
Beware.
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 Teraz mi się trochę lepiej tutaj używa tego wszystkiego. 580 tysięcy, no właśnie, kurde, te Between the Eyes teraz wali lepiej niż Run Through, więc muszę kurde więcej tego wkładać. Bo nie mam gemów pod tego, znaczy nie mam reliktów pod Run Through, więc trochę, trochę słabo.
A właśnie, pomyśl jeszcze o tym, że potem jak będziemy zbierać te relikty i tak dalej, to będziemy musieli jeszcze zbierać pod swoje jakieś tam jakieś specjalne traity, które będziemy mieli.
No ja już mam, ja mam albo pod te strzały, Pistol Shot albo Between the Eyes, albo pod Run Through. I to są trzy jakby rzeczy, które muszę, reszta jest gówniana. A, te co EQ się wkłada, no to są Prismatic sockety, musisz takie, po prostu masz unikalne jakieś gemy, które tam po prostu wkładasz do środka, nie? No ten. No to działa po prostu jakbyś wkładał do socketa, tylko po prostu bez tego. Nie masz, w tym wszystkim nie masz tych bonusów związanych z kolorami, bo już tych kolorów nie ma po prostu, nie? No, come on! Kurde, ten jailer jest wkurzający strasznie.
A no jest. Czekaj, kurde, zamknęli nam znowu tego. Harambę w klatce. Chodź, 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 chodź.
Dobra, no już przypieprzyłem, stary. Mam pistol shot gotowy. Już 580 tysięcy, jak to ładnie wchodzi, stary. No, where is my crit? Where are my procs? Slay procs.
I don't know, mate.
O, czekaj, bo mnie do klatki chce wciągnąć.
A ja chcę tam wejść.
No, co za debil.
Co za debil? Stary, żyje? Żyje. Byłem tam? Byłem.
Boże, co za debil. <laughs> O kurde, no to teraz nieźle.
Stary, kurwa, zazdrośnie, bo nigdy nie byłeś w klatce. Chciałbym.
No właśnie. Moje marzenie.
Chciałem kiedyś wejść do klatki.
O stary, widzę, że tu życia to mamy tyle, co kurde.
O kurwa, ty, ale ty uważaj, ziomek.
Nie chcę nic mówić, ale zabili nam trochę killera.
Nie chcę nic mówić, ale kurde stary, to już się lepiej ogarnij.
Ja?
No.
Ale co ja?
Stary, no zabiłeś nas.
Ja? A.
Ja tu walczę, ja tu żyję.
No już chcę nic mówić,
I want to live. Chcę żyć. Umarłem.
ja nie żyję.
Chciałem żyć, okej, dobra. Bo tu można się resnąć w sumie. No nie wytrzymię, stary, zobacz, że tu kurde. A bo ja dopiero po jakimś czasie mogę się resnąć z tego, co widzę. Patrz, jak ucieka, jak on chce żyć, jaka wola życia, wola walki. Nie.
Ej, dobry. Ale dobra, my żyjemy, jak na się
No.
Jest okej.
A trzeba pozabijać te tutaj te pająki. Zostałem złebowany. Nie. Nie.
Noż ja pierdolę.
Gdzieś pająki mnie złapały, ale je zabiłem, dobra. Możliwe, że ten healer po prostu troszeczkę też nie wyrabia, ale...
Stary, zdaje ci.
Dobra, jest i ten koleś. Do zrobienia. Let's go.
No, DPS nie wyrabia. W sensie my. Jaki jest taki normalny?
No co, to są trzy bossy, tak? Trzy bossy plus ten ostatni, ten O, ten koleś rzuca dobrego artefakta ironowego.
Znaczy teraz jest ten lord jakiś tam i on się w coś zamieni. No i ten, a co ja chciałem się zapytać. Jaki jest teraz taki normalny DPS, który powinien być, kojarzysz?
Że co?
Taki normalny DPS, jaki powinien być, taki wiesz, że wtedy patrzą się na ciebie i mówią, a ten koleś jest okej.
Szczerze mówiąc nie wiem. Więc ci nie powiem.
Nie, w porządku.
No kurde, come on. Cały czas zapominam, bo ja pod tego stuna raczej nie grałem nigdy.
To chyba coś na ziemi małe musimy zabijać.
Stary, tutaj nie chcę z nimi dalej. Jest trochę dużo gówna, które trzeba zabić. No mówię. Zajebiście, ale zajebałem, kurde. No nieźle, powiem ci. Death penalty. Nie mogę się resnąć. W sumie za chwilę dopiero będę mógł. Choć nie wiem, czy to nie jest encounter przypadkiem już. Dziękuję. Się nie odpalam jeszcze, bo to nie ten koleś, to jest... To nie jest boss w sumie. Bo tu żeśmy zginęli. Dobra, gościa kopnąłem, ale to chyba koleś zinterpretował ostatecznie. Dobra, niech koleś zginie.
I will not see The world.
O fuck! To są jakieś...
No uważaj, uważaj, bo to jest ten.
You can't get away.
A nie!
You are mine.
O nie! Wyszła ten zły boss! Nie ten, co miał, to jakiś seller. O. No nie, wytrzymię, stary, to mi się nie podoba.
A to ci się to nie podoba?
Ale za to buffy dobre dostałem.
No i tyle.
Don't look behind you.
O, po 600 jak zajebałem.
Tak, to jebo. Ja jakiś pająk się chyba na kogoś czai, ale nie jestem pewien.
Wiem, ale co ja mam z tym zrobić, to ja nie wiem.
And along came a spider.
Nie, ja mu wejdę na głowę. Oho, chyba na mnie.
Fix it you. O kurde, co ja mam z tym zrobić?
Oj, na mnie jest. Nie, ja bym im skrzyżował drogi.
You can't leave. You can never leave.
Nie mam pojęcia, co ja mam z tym zrobić, ale... A tego pająka po prostu trzeba od niego uciekać. Chyba.
I hope this doesn't kill you. I want to play more.
Po prostu trzeba uciekać od tych pająków, bo one cały czas po prostu, wiesz...
Which do you like more, screaming or crying?
One po prostu stają sobie w którymś momencie.
I like to hear you do both. Run. <laughs> It's fun to watch you run.
Muszę ten... O kurde, wszystkie te pająki się na mnie rzucają. A, bo one stoją, jak się na nie patrzysz. A one umierają.
A!
I hope...
O, umarłem.
Oh, don't run. I want to see your tears.
Stary Kerrigan mnie zabija. O, brzydko chce mnie.
Which do you like more, screaming or crying?
Czyli po prostu jak masz linkę, to się musisz patrzeć na ten.
I like to hear you do both. Oh, I have tried to teach them to kill you slowly, but they just won't listen.
No nie, healer umiera. Już umarł w sumie. Jakieś wybuchy się dzieją.
Oh, I hate it when my toys stop screaming.
Ażśmy jebli. Teraz przynajmniej rozumiemy, o co tu chodzi z tymi pająkami. Dobra. Musi być obrócony. Dobra, no to learning the hard way. Po prostu uczymy się na tych. Szkoda, bo tutaj może tutaj wyjść Sel Oron i Fel Lord Bertug. I wyszła ta typiara, kurde. A ja chciałem tego Bertuga, bo on leci ten najmój zajebistszy mythikowy relik ironowy. Nie? I trinket jeszcze jakiś zajebisty leci. A tu leci jakiś kurde finger, jakieś gówno, coś, co w ogóle nie potrzebuję. Leather chest neck. Po chuj mi takie rzeczy.
You can't leave. You can never leave.
No może buty, okej. Buty mógłbym przytulić, ale... Nawet statystyki są trochę ciulowe. No, Sleprox.
O fuck.
O, o, o.
O kurwa, spadłem do jakiegoś korytarza.
Oh, I hate it when my toys stop screaming.
Stary, musisz przeżyć. Zabij.
What?
Jest!
Karambę!
Why would you do this?
Nice, zajebałeś to. Nieźle.
Kurwa, nawet nagrodę za to nie dostałem, to jest jakiś śmiech.
Śmiech na sali. A jak tu leży panda. No ja też nie dostałem nagrody. Ja cię nie wierzę. Ale mi smutno teraz. Nie wytrzymię. Skąd lecą legendy? O, coś mu poleciało z inskrypcji jakaś ten. Unwritten Legend. O, poleciał choker jej.
Trzymajcie, Zydek. Mermaid.
Kurde, i ona se wzięła to wszystko, bo ten...
Ktoś coś dostał w ogóle? Nie. A.
Ale nie, ja to nie potrzebuję w sumie, bo mam się ten... Dobra, ty szczerze mówiąc tylko ten healer dostał.
Mi artefakt power.
Dobra.
Jakiś w ogóle koleś nie od nas kompletnie to tak pogra.
Dobra, panowie, lecimy co innego? A, bo ja piszę do was, a wy jesteście na teście przecież.
No, ja to chętnie.
Ech.